Zobaczcie nasze zakupy z Netto. Co my tu mamy? Spaghetti. Oczywiście będzie spaghetti bolognese. O, i tu mam takie mięsko z wołowiny. Ale może też zrobię kotlety, chociaż kotlety z wołowiny <clears throat> nie są takie dobre, te mielone. O, i proszę, do kawy pierniczki. Takie pierniczki też powiedziałabym, że dobrze smakują. Cytryna, bo wiecie co, ja lubię robić wieczorem. Lubię robić wieczorem właśnie herbatę z cytryną i z miodem. No ale już cytrynka nam się skończyła, więc przyszła nowa. Oczywiście mleczko dla dzieci. I co tu jeszcze? O, to jest taki fajny makaron. I on, słuchajcie, jest w różnym kolorze oliwkowym i tu marchewkowym. No taki trójkolorowy. Także też fajna opcja dla dzieciaków między innymi. Tutaj mamy orzechy. My czasami lubimy właśnie orzeszki sobie pojeść. Banany. Banany, całą kiść. U mnie jest Kasia bananowa, to już Wam mówiłam. No i drugie mleko. I takie widzicie, a i takie zakupy, plus jeszcze woda. Ale już stwierdziliśmy, że chyba będziemy z tego naszego garka tam, widzicie, filtrować wodę. No ale widzicie, jeszcze póki co jakoś się nie możemy przekonać i dalej kupujemy. No i to by były nasze właśnie zakupy z Netto. Także dzisiaj będzie spaghetti bolognese. I wiecie co, może ja dla nas zrobię takie właśnie, jak to się nazywa? Takie mięsko mielone, zapiekane w piekarniku z ziemniakami. I dla nas zrobię coś takiego, a dla dzieci zrobię spaghetti bolognese. No, także tak to będzie. Tutaj mamy lampki. Pedro ładnie powiesił nasze lampki. I tutaj też mamy jeszcze z takimi gwiazdeczkami. Nie wiem, czy to... O, tutaj. Możecie zobaczyć. No i tu też mamy oświetlenie zrobione. Tutaj nasz bałwan, który wstaje, jak zaczyna świecić. No i tak właśnie wygląda.
Idę sobie, słuchajcie, na spacerku, a na spacerku patrzcie, co znalazłam. Mojej córci rękawiczka. I tak to właśnie wygląda. Także dobrze, że szłam. A nawet ona nie wie, że zgubiła, także dzisiaj się dowie, że znalazłam rękawiczkę. Zobaczcie, zobaczcie, jaki kotek. Kiciu! Kiciu, ale ty masz dobrze. O, jaki pulchny. Zobaczcie. A ten jest pulchny. To jest chyba facet. Taką ma mordkę. No, fajne. Zobaczcie, jakie ma widoki piękne. To się nazywa koci raj. Z takimi widokami. Tak pięknie wygląda. Aczkolwiek teraz się pogoda pozmieniała. Możecie zobaczyć, jakie ciężkie chmury na tą górę przyszły. Faktycznie się zrobiło w ogóle tak zimniej, wiecie? Ale tak czy siak nie jest najgorzej. Nie jest gorzej niż mogłoby być. Ktoś mnie się pytał, żebym opowiedziała trochę wam o swoich początkach, jak to było w Niemczech, kiedy musiałam telefon jakiś wykonać. Powiem wam, że na początku była w ogóle tragedia, bo kiedy chciałam rozmawiać po niemiecku, to ja zawsze sobie notowałam, co chcę się zapytać i dopiero wtedy, jak sobie zanotowałam, to dzwoniłam i konkretnie tylko pytałam to właśnie, co miałam napisane. Gorzej było, jak już ta osoba coś mówiła innego i wtedy ja już po prostu wchodziłam w takie zamieszanie i nie wiedziałam, jak mam z tego wybrnąć. No i często zdarzały się różne, różne sytuacje dziwne. I powiem wam, że chyba właśnie najlepszy taki sposób na to, jeżeli właśnie chcecie dzwonić gdzieś, to jest właśnie, to jest to, żeby sobie zapisać właśnie o co chcecie się zapytać, żeby sobie wypisać te słowa, które na przykład słowa, które świadczą o danej odpowiedzi, którą chcecie uzyskać i tak dalej, żebyście mogli w stanie wyłapać. Ale muszę też wam powiedzieć, że na początku, kiedy w ogóle było mi ciężko jakby cokolwiek zrozumieć, to ja raczej w języku niemieckim wtedy nie dzwoniłam, tylko wolałam jednak pojechać tam na miejsce albo rozmawiałam w języku angielskim.
No i teraz, jeżeli na przykład wy macie taką sytuację, że jesteście właśnie na początku, to generalnie jeżeli chcecie właśnie coś się dowiedzieć, to ja osobiście radziłabym jednak podjechać i tam się dowiedzieć, bo zawsze ta osoba może wam bardziej to wytłumaczyć. A jeżeli wy dzwonicie i jesteście zdenerwowani, bo w ogóle na początku, kiedy zaczynacie rozmawiać, jesteście bardzo zdenerwowani i wtedy się okazuje, że nawet to, co już macie zapisane, to też nie wiecie, o co chodzi. Więc wydaje mi się, że jednak polecałabym pojechanie na miejsce i tam się dowiedzieć. No chyba że znacie angielski, to wtedy próbujcie po angielsku. Też druga sprawa, że jeżeli tutaj dzwonicie gdzieś, na przykład byście chcieli do banku czy gdzieś, to przeważnie oni was łączą z tymi automatycznymi sekretarkami. No i tam musicie już wiedzieć, co do was mówią, dlatego że pisze przyciśnij taki guzik, przyciśnij inny guzik i zrób to, zrób tamto. I jeżeli nie będziecie znać tych podstawowych takich wyrazów, no to nie będziecie wiedzieli po prostu, co wcisnąć. Także wiecie, początki w ogóle życia za granicą, bo to jest nieważne, czy przeprowadzacie się do Niemiec, czy byście gdziekolwiek indziej jechali, to w ogóle często jest takie właśnie niezrozumienie albo takie, tutaj po niemiecku to się nazywa Missverständnis, czyli coś do was mówią, a wy w ogóle mówicie na przykład o czymś innym. Ja już teraz nie pamiętam, jakie tam były zdarzenia, ale często początki były takie, że często ja na przykład mówiłam o czymś innym, a na przykład ktoś mówił o czymś innym, nie? I to właśnie takie są różne rzeczy. Też nie wiem, czy wam opowiadałam, ale sąsiad na przykład mój pytał się nas o dom, czy mamy raty. Raty mamy właśnie odnośnie kredytu, a ja zrozumiałam, czy szczury są. I też <laughs> było właśnie niezrozumienie. On był zdziwiony, bo ja powiedziałam, że nie. A on mówi, o, no to już macie wszystko spłacone. I wtedy, kiedy on powiedział, że czy już mam wszystko spłacone, no to ja dopiero <laughs> połapałam się, że chodzi jemu właśnie o kredyt. Także też takie niezrozumienie wyszło. I widzicie, dużo jest takich sytuacji, gdzie możecie wymówić o jednym, a oni o drugim. Dzisiaj jest taka w ogóle brzydka pogoda. Cały czas pada. Taka mrzawka. Wy chyba tego nie widzicie, ale jest tak naprawdę całkowicie dziwnie.
Ale wiecie co, ja cały czas mówię, jestem zadowolona, że mogłam w ogóle właśnie coś takiego przeżyć, że właśnie tą taką to takie niezrozumienie, że ktoś do was coś mówi, a wy w ogóle nie wiecie, o co chodzi. Albo właśnie, że dzwonicie, nie możecie się dogadać. Naprawdę to jest tak fajne doświadczenie i uczy też nas takiej cierpliwości. Jeżeli jesteście osobami w ogóle pewnymi siebie, to też trochę wam tak nosa utrzę, bo pokażę wam, że no tak nie do końca zawsze będzie jak wy chcecie, że musicie jednak nauczyć się, że jesteście czasami na tej drugiej pozycji. I to jest też takie fajne doświadczenie, które myślę, że nie jednej osobie by się przydało. Zobaczcie, jakie śliczne krajobrazy. Cudownie. Jeżeli czujecie się źle, to właśnie możecie sobie przyjść i popatrzeć. To jest po prostu coś pięknego. Albo tu macie jeszcze z drugiej strony właśnie tą górę. No, wygląda naprawdę pięknie. Tutaj to w ogóle przypomina mi nawet, powiedziałabym, Szwajcarię. Właśnie ta zieleń i góra. Tylko że oczywiście w Szwajcarii są inne góry, bo są takie szpiczaste, skaliste. A tutaj zupełnie inaczej to wygląda. Także widzicie, <laughs> przyjechać do innego kraju wiąże się właśnie z dużą taką pokorą też, którą musimy w sobie odnaleźć, bo nie zawsze będzie wszystko tak, jak my chcemy. I to, co żeście już się nauczyli, to musicie się na nowo uczyć w nowym kraju, w którym żyjecie i tak dalej. Więc to też jest niełatwe, ale jeżeli jesteście osobami, które mają marzenia, albo jesteście osobami, które lubią poznawać, uczyć się czegoś nowego, to jak najbardziej to jest dla was, bo osoby, które z kolei boją się zmian, boją się jakby takiego nieznanego, no to wiadomo, że takim osobom będzie dużo gorzej przystosować się, dużo gorzej będzie właśnie odnaleźć się w takim nowym otoczeniu i one na pewno potrzebowały więcej czasu. Ale to też jest do zrobienia, wiecie, bo ja też nie jestem osobą, która lubi zmiany. Ja z kolei też lubię, powiedziałabym, rutynę i wtedy czuję się bezpiecznie i wszystko, co jest nowe, to też często mnie przeraża, ale też nie można powiedzieć, żeby nie dało się tego zrobić, bo jednak w moim przypadku udało się. Na dzień dzisiejszy Dzwonię sama, prowadzę konwersację w lepszym lub gorszym tonie, bo wiadomo, nie zawsze ja wszystko rozumiem. I też często mówię, że powtórzyli. Właśnie też jest sposób na to, jeżeli dzwonicie gdzieś, jeżeli gdzieś dzwonicie i faktycznie czegoś nie rozumiecie, to najlepiej powiedzieć, czy może właśnie ta osoba jeszcze raz to powtórzyć, albo może wolniej mówić. Też ja miałam taki swój sposób na to, że jeżeli na przykład dzwoniłam gdzieś, powiedzmy, do urzędu czy do jakiegoś banku i rozmawiałam i osoba mówiła językiem dla mnie niezrozumiałym, to po prostu ja się pytałam, czy może użyć prostszych słów. No i często właśnie wtedy mówiła prostszymi słowami ta osoba, albo ja powtarzałam, czy to, czy tamto, czy dobrze zrozumiałam. Zawsze na koniec, po skończonej rozmowie zawsze mówiłam, dobrze, to ja teraz powtórzę, czy dobrze zrozumiałam, co na przykład pani mówiła. No i powtarzałam i wtedy, jeżeli ktoś mówił, tak właśnie, dobrze, no to super i się dogadaliśmy. To był taki mój sposób. O, spaghetti. Pamiętacie, jak pokazywałam wam mięso mielone? O, już dziecko mówi, że nie zje.
Bo kolorowy makaron.
<laughs> Bo kolorowy makaron?
Bo Kasia powiedziała, że nie zjem.
Nie, no Kasia je. Jak to? Nie, Kasia?
No ja powiedziałam, że Paweł pewnie nie będzie chciał, bo kolorowy makaron.
Ja. No Kasia.
No i dlatego nie zjem.
Także zobaczcie, jak ładnie. Wszystko. I mamy z kolorowym makaronem, żeby też dzieci zjadły. A dzieci... Nie, Kasi się podoba, tylko Paolo coś narzeka. Kasiulka, pokaż, co tam robisz. Kasiula, jak się nazywają ciasteczka? Jaki to był przepis?
Krucho słodkie.
Krucho-słodkie ciasteczka. My zawsze robimy to na święta. I zobaczcie, tu jest stanowisko pracy mojej Kasi. Tak. I mąkę. Ja mówię, mogę chochlę wziąć, wiecie. To jest taka duża łyżka. Nie wiem, czy to widać. <laughs> Się tu śmieje mała agentka. A ona tak, tą łyżką nakładała, wsypywała w sumie mąkę. No i pokażemy wam, jak już zrobimy, bo tu Kasia działa z Thermomixem.
Nie, nie nagrywaj.
Kasia właśnie tu już zajęła się ciastem. Wyjęłaś, Kasia, z lodówki, prawda?
Tak.
Kasia wyjęła z lodówki ładnie. Ale poczekaj, miałaś podzielić na dwie części.
Na dwie części?
No, nie przeczytałaś.
A zrobimy też kakaowe.
Teraz już za późno, trzeba było dodać tam, do Thermomixu. Ale dobra, to możemy innego dnia zrobić kakaowe, wiesz? No. Na razie tutaj, tu sobie połóż.
Mhm. Rozwałkuj. Będziemy wycinać, nie?
No.
Takim wałeczkiem. Weź, będziesz to wałkować do jutra. <laughs> Trzeba było w ogóle taki malutki wałeczek wyciągnąć i wałkować. Kasia, wałek weź duży.
Nie.
No i zobaczcie, już pierwsza pula właśnie wyciągamy. Tutaj Pedro mi pomagał, żebyśmy szybciej to zrobili, nie Pedro?
No.
Pedro zawsze tutaj pomoże. O, i tak kładziemy na talerz, bo jutro dzieci będą dekorować, bo już się późno robi. Teraz będziemy drugą turę. A jutro zrobię z kakałem, bo Paulo lubi czekoladowe, znaczy takie kakaowe ciasteczka, więc po prostu tylko dodamy kakao, nie?
Tą czas poszło idealno, bo ono się złamie.
No właśnie, jest bardzo fajnie. No także teraz muszę następną. Tutaj Kasia, zobaczcie, jaki bałagan zrobiła. I tu Kasi ładnie powycinane ciasteczka. Tak wyszły ciasteczka, dwa talerze. Tu już Kasia przygotowała posypki różnego rodzaju. Tutaj takie drobinki czekoladowe, pisaki. No i zaraz będziemy dalej robić. A póki co żegnam się z Wami, pa pa i zapraszam Was do następnego filmiku. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i jeżeli jesteście nowi, koniecznie zasubskrybujcie. A na pewno następny filmik Was nie ominie. Pa pa!